Witam wszystkich, zaraz powiem wam, jak było we Wrocławiu.
Wrocławiu.
Jechałam tam na swoje urodzinki, myśląc, że pięknie spędzę tam czas. Ale później myślałam, że no, ale droga się zaczęła pociągiem, jechaliśmy cztery godzinki.
Umrę.
Z narzeczonym się pokłóciłam podczas drogi, bo chciałam położyć na niego nogi, a on się na mnie wydarł. A później zaczęliśmy się bić po prostu, ale to nieważne. Był deszczyk, chyba nie chciał mnie ten Wrocław przyjmować, ale był deszczyk, było trochę chłodno, oczywiście nie wzięłam ciepłych rzeczy. Ale tak miałam nadzieję, że będzie wszystko super. Przyjechaliśmy do Wrocławia, mieliśmy trzy godziny, zanim pojechaliśmy do hostelu. No i te trzy godziny trzeba było jakoś spędzić, więc mieliśmy dwie rzeczy do wyboru: albo iść do kina, albo szukać narkotyki. Oczywiście, że wybraliśmy szukać narkotyki. E, no, ale to nieważne. Wrocław to miasto przygód, prawda? <laughs> Ale pierwsze, co mnie spotkało, to strasznie śmierdziało w hostelu, ale jestem osobą nie kłócącą się, więc sobie postanowiłam, no ok. I tak mnie tam wcale nie będzie.
W tym mieście.
Gdzie mieszka moja przyjaciółka, która do nas dołączyła i poszliśmy wszystkie do pokoju zagadek. Nie wiem dokładnie, jak nazywa się to miejsce, ale tam było dużo, dużo pająków. No i kobieta na recepcji powiedziała, a czy chce je podtrzymać? Oczywiście tam była tylko jedna, ale przez to prawie umarłam. Ponieważ jak to, to coś dotknęło, myślałam, że to mi skoczy w twarz. W mojej głowie już był moment, że jeśli ona mnie ugryzie za rękę, to jak ostrożnie ja ją mam po prostu postawić, bo nam powiedzieli, jeśli ją rzucić, to ona umrze. Więc przez to dostałam prawie zawału. W sumie mi się bardzo spodobała moja podróż, oprócz tego, że strasznie śmierdziało w hostelu. Jak coś, to co szukaliśmy, to był żart. Więc życzę wszystkim miłego dnia i buziaczki.